Właściwie może być go tylko żal.
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Nie wiem, co do tego.
To się nigdy nie zmieni.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Nie wiem, co do tego.
Widzi i słyszy się to i owo.
Dużo by mnie to kosztowało.
To nie może być tak dalej.
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. Nie mów, że to nieprawda.
Podobno to ty porywasz ludzi z Khorinis.
Jednak udało ci się to rozpracować. Gratuluję, dobra robota. Sądziłem, że udało mi się lepiej zatrzeć ślady.
Musi po prostu nigdy nie zmienić.
Co się stało z tymi ludźmi? Gdzie oni są? W okolicznych kopalniach?
<laughs> Dawno już ich tu nie ma. Są za górami na północnym wschodzie, poza czyimkolwiek zasięgiem. Niby mogę ci pokazać, gdzie dokładnie, tylko po co.
Kto kazał ci to robić?
Mój szef, groźny typ, znasz go. To Kruk, jeden z magnatów ze starego obozu w Górniczej Dolinie. Potrzebował tych ludzi do swoich planów. Tylko tyle się dowiesz.
Magnat? W Khorinis?
Już nie jest magnatem. Ma swoje tajne plany, o których Khorinis wkrótce się dowie.
Kruk? Groźny? Hmm.
A co ty tam wiesz? Nie znasz go tak dobrze jak ja. Już wtedy był z niego kawał sukinsyna, ale teraz bardzo się zmienił po upadku bariery. Twarz skrył mu czarny cień. Jego wzrok przebija cię niczym pazury dzikiej bestii, jeśli zbyt długo się w niego wpatrzeć. Dobrze ci radzę. Opuść Khorinis, dopóki jeszcze możesz to uczynić. Nie czeka cię tu nic poza śmiercią.
Ech, powinien być mądrzejszy.
I co zamierzasz zrobić? Zabić mnie?
Tak, ale ty nas uwolniłeś. Dlatego postanowiłem dać ci jeszcze jedną szansę. Wynoś się stąd. Zniknij, ulotnij się, zapadnij pod ziemię. Idź i nigdy więcej nie pokazuj mi się na oczy.
Muszę się dowiedzieć, gdzie zabrano tych ludzi.
<laughs> Jasne, może spróbujesz mnie zmusić? Lepiej już sobie idź. Jeśli jeszcze raz cię tutaj zobaczę, zabiję bez wahania. Skoro tego chcesz.
To już koniec, śmieciu. Ten frajer nie ma nawet złota. Zajmę się twoją bronią. A więc Dexter nie będzie już sprawiał kłopotów, co?
Wygląda na to, że nie żyje.
Najwyższy czas. Sprawdź, co miał przy sobie.
Znalazłem jedynie ten list.
Pokaż go. Ach, cholera. To mi też w niczym nie pomoże. Nie powinniśmy byli pozwolić temu gnojkowi tak szybko zdechnąć. Nie wiesz może, jak dałoby się przekroczyć góry w północno-wschodniej części Khorinis?
Nie.
A więc jestem tu uziemiony. Dexter był moją jedyną nadzieją.
Co chciałeś od Dextera?
Przybywam zza gór, które rozciągają się na północno-wschodniej części wyspy i tam też chciałem wrócić. Miałem nadzieję, że ten drań znał sposób na dostanie się tam bez statku.
W pobliżu miasta portowego widziałem pirata, niejakiego Skipa.
Co za idiota! Czekałem tam przez trzy dni. Dlaczego pojawił się dopiero teraz? Jak tylko wrócą mi siły, spotka go nauczka.
Co znajduje się po drugiej stronie gór?
Mogę ci tylko poradzić, abyś się tam nie wybierał. To bardzo niebezpieczne miejsce. Taki chudzielec jak ty długo by tam nie pożył.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Nic tu nie ma.
Niczego tu nie znajdę. Nie ma czego plądrować. Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę.
Nic tu nie ma.
No teraz to mnie...
Hej!
Jeśli masz problem z wilkami albo polnymi bestiami, porozmawiaj z którymś z młodszych najemników. Możesz do mnie przyjść, kiedy pojawią się tu paladyni.
Co?
Zawsze, kiedy przychodzi do mnie jakiś wieśniak, chodzi o rzeź na niewinnych zwierzętach.
Nie jestem wieśniakiem.
Tak? A zatem czego chcesz?
Chcę zostać najemnikiem.
Wyglądasz mi raczej na kogoś, kto urodził się do pracy w polu, chłopcze. Potrafisz trzymać broń? To może broń jednoręczna.
Nie jestem w tym aż taki zły.
W takim razie dwuręczna.
Z pewnością szybko się nauczę.
No cóż, przynajmniej nie jesteś zupełnie zielony. Dobrze, przyjmuję cię. Mogę cię nauczyć, czego tylko zapragniesz.
To było oczywiste. W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek. Nie mów, że o tym nie. Ode mnie tego nie dostał.
Mnie mówili co innego.
Tego jest więcej.
Co sądzą o mnie najemnicy?
Wiesz.
Pomyślmy.
Kiepska sprawa.
Wilk mówi, że nie ma nic przeciwko tobie. Jarvis sądzi, że się nadasz. Kort uważa, że możesz do nas dołączyć.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Mnie mówili co innego.
Cifer mówi, że musimy cię koniecznie przyjąć.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Chyba ma o tobie bardzo wysokie mniemanie.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Chyba przekonałeś Roda, że jesteś wystarczająco silny.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Sentenza będzie na ciebie głosował.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Twierdzi, że równy z ciebie gość.
Się niczego nie dowie.
Buster mówi, że jesteś w porządku, a dar macie za kapusia.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Na szczęście dla ciebie jego głosem nikt się tutaj nie przejmuje. Reszta najemników nie zajęła żadnego stanowiska.
Powinien być mądrzejszy.
Większość z nich przekonałeś,
Nie może tak dalej być.
Myślisz, że ja mam lepiej?
przechodząc próbę. Na mój głos możesz w każdym razie liczyć.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
I wygrałeś kilka uczciwych pojedynków.
Ode mnie tego nie dostał.
Dla najemników to bardzo ważne.
Nic nie mogę na to poradzić. Tak, naprawdę tak powiedział.
Większość najemników stoi za tobą.
Słuchać.
Jeśli o mnie chodzi, możesz zaczynać od zaraz.
Że o tym nie wiesz. Ode mnie nikt się niczego
Trzymać od tego z daleka.
Idź do Lee, on ci wyjaśni całą resztę.
nie dowie. To było oczywiste. Inaczej bym się do tego zabrał.
Trudno mi w to uwierzyć.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Siekał jakby go sam.
Posłuchał niewłaściwych ludzi. Ode mnie nikt kiepska sprawa.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Inaczej bym się do tego zabrał.
To było oczywiste.
Tego jest więcej. Trzeba po prostu słuchać.
Nie wiadomo już, komu można.
Eee, powinien być mądrzejszy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Siekał jakby go sam. Nie może tak dalej być.
I to jest prawda.
Nie doszło do mnie nic, to rzeczywiście prawda.
Nie chcę już o tym słuchać.
Sam by na to nie wpadł.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nie doszło do mnie nic na ten temat. Sam by na to nie wpadł. Tak, naprawdę tak powiedział. On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Nie może tak dalej być. Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
To naprawdę nie mój problem. Inaczej bym się do tego zabrał.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi. Nie może tak dalej być.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Kiepska sprawa.
Nie zasłużył sobie na to.
Nie mów, że to nieprawda.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Było dokładnie tak, jak
Hej!
To tylko plotki.
mówisz.
On myśli, że to takie łatwe.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Zupełnie się z tobą zgadzam. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Trudno mi w to uwierzyć.
Naprawdę w to wierzysz?
Dużo by mnie to kosztowało. Trzeba po prostu słuchać.
Trzeba silnie
Trzeba po prostu
To
uderzyć w sam środek.
słuchać.
naprawdę nie mój problem.
Mówią to i owo.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Kiepska sprawa.
Eee, powinien być mądrzejszy.
Mam swoje zdanie na ten temat.
To rzeczywiście prawda.
To żadna tajemnica. On myśli, że to takie łatwe.
Ode mnie nikt się
Hej,
To była
niczego nie dowie.
ty!
decyzja.
Czego chcesz tym razem?
Trudno mi w to uwierzyć.
Trzeba po prostu słuchać.
Wiadomo od dawna. I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
W końcu to była jego decyzja.
To rzeczywiście prawda. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Mogę ci opowiedzieć.
Hej, ty!
Nie musisz mi tego mówić.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Widzi i słyszy się to i owo.
Nie może tak dalej być.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Rzeczywiście prawda.
Mam przy sobie złoty talerz. Czy to twoja własność?
Tak, to on! Stokrotne dzięki.
A jak będzie z...
Czy chcesz się zatrudnić na naszej...
Nie.
Więc przyjmij w nag...
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Czy coś się w końcu zmieni?
Jestem gotowy, by do was dołączyć.
Czyli przeszedłeś już próbę Torlofa?
Tak.
Bardzo dobrze. Co sądzą o tobie pozostali najemnicy?
Większość z nich jest po mojej stronie.
W takim razie idź do Onara. Ja już z nim rozmawiałem. Ale wynagrodzenie musisz sam sobie wynegocjować.
Jaką broń możesz...
Najlepszy!
Nie próbuj tu nawet niczego dotykać.
Kto cię tu u licha wpuścił? Co robisz na mojej farmie?
Przysyła mnie Lee. Chcę pracować jako najemnik.
Już z nim rozmawiałem. To on jest za ciebie odpowiedzialny. Niech ci będzie. Ale żadnego obijania się. Trzymaj się z dala od chłopów, a i łapy precz od dziewuch. A co najważniejsze, wszystkie pozostałe sprawy załatwiaj z Lee. No, pozostaje nam tylko mówić.
Co z moją wypłatą?
Zastanówmy się. Niech no pomyślę. Pięćdziesiąt sztuk złota. Coś tam mówił?
W porządku.
Też tak uważam. Teraz idź pogadać z Lee.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Mówią to i owo.
Jestem gotowy, by do was dołączyć.
Rozmawiałeś z Onarem?
Tak, zgodził się.
No to witamy na pokładzie. Masz tu przyzwoity pancerz, przyda ci się. Cieszę się, że jesteś z nami. Mam już dla ciebie pierwsze zadanie. Chodzi o paladynów. Pora byś złożył im wizytę. I tak chciałeś tam iść, nie?
Jak mam się teraz dostać do paladynów?
To proste. Zaniesiesz im moją propozycję pokojową. Znam lorda Hagena, dowódcę paladynów jeszcze z królewskiej armii. Wiem, co sobie teraz myśli. Ma zbyt mało ludzi, przyjmie więc moje warunki, a w każdym razie na pewno cię wysłucha. Napisałem do niego list. Masz. Dzięki niemu dopuszczą cię przed dowódcę paladynów.
Czy coś się w końcu zmieni?
Żadna wielka sprawa.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Mnie mówili co innego.
Witamy wśród najemników.
I tak liczy się tylko
Dzięki.
Jak tylko pojawi się jakaś robota,
siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Nie zasłużył sobie na to.
dam ci znać.
Mnie mówili co innego. Tak, naprawdę tak powiedział.
Wiadomo już, komu można
Można ufać.
Ciągle to samo.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Trzymam się od tego z daleka.
I nie doszło do mnie nic na ten temat.
Spójrzcie na niego.
Takich rzeczy.
Czego chcesz?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nie myśl sobie, że okażę ci szacunek, tylko dlatego, że jesteś teraz
Żadna wielka sprawa.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
jednym z nas. Powiem ci coś.
Ciągle to samo.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Cokolwiek byś na siebie za... Dla mnie jesteś tylko...
To było oczywiste.
W czym problem?
Znam ja takich jak ty.
Nie mów, że to nieprawda.
Gardzę ludźmi, którzy st- nie dalej niż wczoraj musiałem zdzielić
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Sam by na to nie wpadł.
w pysk jednego z chłopaków, bo przechwalał się.
Nie mam czasu na takie
I co w tym dziwnego?
Czy ty w ogóle
rzeczy.
Trudno mi w to uwierzyć.
wiesz, czyś ty kiedyś widział czarnego tro...
Nikt nie chce tego słuchać.
Podejdziesz krok za blisko,
To było wiadomo od dawna.
I to jest prawda.
Zabiłem już czarnego trola.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
sam się o to prosisz. Powinienem już, skoro taki wspaniały...
Nie mów, że to nieprawda.
A co ja będę z tego?
Naprawdę nie mój problem.
Głupie pytanie.
Nie jest tego wiele.
Widzi i słyszy się to i owo.
Hmm. Powiedzmy, że jeśli...
Lepiej.
Eee, powinien być mądrzejszy.
Na co więc?
Nic nowego.
Mam skórę czarnego.
Nie musisz mi tego mówić.
To niemożliwe.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nieprawdopodobne. Co?
Dawaj wszystko.
Sam by na to nie wpadł.
Dobra. Dam ci pięćset sztuk złota.
W końcu to była jego decyzja.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Sprzedane.
Interesy z tobą.
Nikt nie chce tego słuchać.
Nie mówię ci przecież nic nowego. Problem.
I to jest